No i witajcie na moim kanale. Na moim kanale Siedlisko Drzewo. Widzę, jak Diana biegnie. Się cieszy, że już nagrywamy. Witasz się? Witamy się razem na kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Dianka. Dianka, chodź. Dianka! Poleciała za kotem. Chwila na gwiazdę. Więc słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić bardzo prostą kurkę. Bardzo prostą, bardzo, bardzo. Wszyscy dadzą radę ją zrobić, więc słuchajcie, na pewno dacie. Ale sama kurka to nie wszystko. Oprócz kurki zrobimy też, chcę zrobić te kurki w wiankach. W wiankach na moje kolumny na ganek, bo już zaczyna pięknie co drugi dzień. Dzisiaj już po południu jest, więc powiem szczerze, że chmury naszły i trochę deszczyk pada. Ale jest, rano widzieliście, <laughs> wczoraj była mgła, więc dzisiaj był szron. I było pięknie słonecznie do momentu, aż chmury naciągnęły, ale już jest optymistycznie, już jest ciepło na plusie, naprawdę jest fajnie, przyjemnie. <clears throat> Cały dzień i krzątam się na podwórku, coś robię. Więc słuchajcie, ganek mnie już tu kusi, żeby go powoli dekorować, a mam dużo, dużo do dekoracji, więc zaczynamy od kolumn moich przed wejściem do ganku. I na tych kolumnach chcę zrobić kurki siedzące w gniazdkach w wianku. Także możecie sobie te wianki też powiesić na drzwi. Więc zapraszamy z Dianką. Dianka, chodź, przyszła nasza królowa. Nasza gwiazda przyszła przywitać się. Witamy, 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 witamy nasza piękna gwiazda. Tak? Przyszła się przywitać. Będzie oczywiście tutaj pomagać. Także będzie pomagać. Gwiazda będzie pomagać. Tak, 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 wiem. Troszkę obniżę, może będzie ją widać. <clears throat> Więc słuchajcie, zaczynamy od sznureczka i oczywiście siana. Słuchajcie, kurki nie mogą być za wielkie. No bo jak w tym wianuszku się utrzymają, prawda? Prawda? Muszą być takie delikatne. Czy ty masz sznurek w pysku? Proszę. Fuj! Fuj, fuj, fuj! Fuj, fuj, fuj! Niegrzeczny fujasek! Więc tak, słuchajcie, robimy ładną kuleczkę taką. I w tej kuleczce robimy taki oto dziubasek z takim czymś. To sobie na początek tak na luźno, później dokładamy sobie niteczkę, tak? Czy ty nitkę moją jesz właśnie? Zostaw!
Więc tak, sobie to ładnie sznureczkiem, właśnie Diana mi sznureczek poplątała. Jest, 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 jest. Więc sobie tutaj ładnie owijam, ubijam, owijam, owijam i ubijam. <laughs> I tak w kółeczko. Dobra. No wiem, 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 chcesz, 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 tak, wiem, że chcesz. Więc kureczkę robię małą, małą kureczkę, żeby siedziała w gniazdku. Większe oczywiście sobie można później w międzyczasie zrobić samemu w domu. Więc zapraszam do oglądania. Znalazłam taką skórkę u siebie w moich śmieciach i zrobimy tutaj taki grzebyczek czerwony i podgardle, żeby była taka prawdziwa kurka, tak? Możecie oczywiście z jakiegoś filcu wyciąć, z jakiegoś twardszego materiału, żeby tak nie oklapnął, albo dwa ze sobą skroić, znaczy skleić, żeby się po prostu... O, tutaj dołożymy.
Do naszej kurki. Tu. Dzióbek trochę za duży obetniemy, bo coś widzę właśnie, że jest dzióbek. I teraz pod gardle. Okej. Taki myślę, że starczy. Tak. No i będzie wyglądać jak kurka. Tutaj to i to będzie taka trochę kurkowata bardziej. Słuchajcie, zrobię jeszcze jedną kurkę, bo ja mam przecież dwie kolumny. Więc robię jeszcze jedną, może lepsza mi wyjdzie ta druga. Muszę sprawdzić. Tak. Zrobię jeszcze jedną. Wiem, co zrobiłam źle w tej. Ogona nie ma. <laughs> Słuchajcie. Ze mnie dziewucha ze wsi taka jak... Przecież ona nie ma ogona, dlatego jakoś dziwnie mi wygląda. Musi mieć ogon. Boże, masakra. Wstyd mi za to. Przepraszam was. Zapomniałam, jak kura wygląda. Dobra. Dlatego mi jakoś tak dziwnie. Mówię, kurczę, coś jest nie tak. <laughs> Nie wytrzymam. Moja mama po prostu padnie ze śmiechu, jak zobaczy to. Ogląda moje filmiki. <laughs> Gadamy czasem przez telefon, bo mieszka daleko. Na temat właśnie tego, co tam tworzę. Pozdrawiam ją serdecznie. <laughs> Hoduję kury, więc będzie miała polewkę ze mnie. Ale mi wstyd. Zapomniałam, że kura ma ogon. Dobre. Dobrze. No, już teraz trochę bardziej jak kura wygląda. Druga mi lepiej wyjdzie. Zrobię drugą. Druga będzie lepsza.
No więc chyba ta już lepiej wychodzi. <laughs> Jejku, ale mi wstyd jest za tą kurę. Naprawdę, jakoś no nie wiem, co się stało. Dzisiaj taki dzień gadany. No dobra, słuchajcie, tutaj już owijam, kończę i przyklejam nasze kurki, obklejam i robimy wianek. Także zapraszam do oglądania. Chciałoby się. Dam Ci trochę skórki, dam Ci trochę, masz. Dobra, już. Taki najpierw. Okej. Oto dwie moje kurki i teraz do nich robię wianki. A wianki robię, słuchajcie, oczywiście z tego, co mam w ogrodzie i co nazbieram w okolicy. A mianowicie tu zostawimy kurki, żeby Diana ich nie dorwała. Nazbierałam na spacerze z Dianą baziek, już są fajne takie tu wkoło nas na bagnach. No i brzuskę, bo po tych wiatrach to jest jej mnóstwo. Słuchajcie, co robimy? Fajnie wyginam brzuskę w taką formę a la jajka. I tam na dole będą siedzieć moje kurki. Oczywiście każda w swoim gnieździe. I do tego zrobię jeszcze gniazdka z baziek, także zapraszam do oglądania.
Drucik 0,8 wyżarzony, żeby związać to w całość. Bianka? Bianka? Nie wolno. <laughs> Odwrócę się na chwilkę i już wianka nie ma. No i dobrze. Przymocuję sobie, poszłam po drucik. Przymocuję sobie drucikiem ten wianuszek. Nie, już starczy, dałam ci tyle patyków. Już tyle patyków ci dałam. Starczy może, co? Okej.
Dobra. Jeszcze dołożę trochę takich trochę baśkowych gałązek. Tak to wygląda. Dorzucimy jakąś kokardkę. Jeszcze dorzucę jakąś kokardkę, żeby było już tak trochę kolorowo. Jeszcze, słuchajcie, znalazłam taką gałązkę, żeby coś właśnie nadać takiego koloru. To po prostu dodam ze trzy takie liście takiego czegoś, żeby fajnie wyszło.
To już wkleję. Niech nasza kurka ma trochę roślinności. Dianuś, nie wolno! Kochanie moja, wstążeczka mi jest potrzebna, no. Nie wolno, nie? Masz tu kijka, masz kijka, masz kijka, masz kijka. Kijka masz, no. Ale kijka już nie chcesz? Nie chcesz już kijka? Nie dam ci nic innego. Dianuś! Dianka! Nie! Tego nie mam za wiele. Nie mam za wiele. Janusz! Wszystkie dziewczyny lubią <laughs> takie drobiażdżki. Wszystkie dziewczyny. Bez wyjątku nasza Dianusia też lubi. Więc chce mi to za wszelką cenę zabrać. No niestety nie mogę jej tego dać. Tego też ci nie mogę dać, bo to jest gorące. Muszę chować. Nie wolno, Dianka. Tego nie. Tego nie, Dianka. Nie wolno. Wścieka się na mnie. Bo jak jej wszystko daję, to jest zadowolona. Ale ona chce teraz konkretnie tylko tego. Patyczków już nawet nie chce. Zawsze mam nakrojone. <laughs> Już pogardziła patyczkami, bo ona chce to. Chce to żółte, kolorowe. Takie kwiatuszki. Słuchajcie, zrobiłam moje kurki. Dwie. Dwie na moje dwie kolumny. Tak będą wisieć. Oczywiście zaraz Wam pokażę zbliżenie, a tymczasem dziękuję serdecznie, z całego serca za piękne komentarze, które codziennie czytam i się po prostu uśmiecham do Was z całego serca, bo po prostu jesteście tacy kochani, życzliwi i po prostu nie mogłam sobie wymarzyć lepszej publiczności. Więc dla Was takie piękne kurki możecie sobie zrobić na drzwi, na okno, przed wejściem, no nawet postawić tak po prostu. Prawda, że super? Więc zapraszam do działania, zapraszam do tworzenia, powoli, powoli, małymi kroczkami, a tymczasem dziękuję bardzo za polubienia i oczywiście za subskrypcję. Widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia!